Kamera poszła.
I nie wróci?
Słuchajcie, pozwólcie, że zacytuję. Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej.
Kapitan Bomba.
Nie, ale proszę pani menadżer, mm, proszę spróbować. A, uważaj. Pani menadżer, proszę nie rozwalać studia.
To przeszło.
Wy może tak na ekranie może tego tak nie widać, ale ja już widzę po samym dotyku, jak on inaczej po prostu się zachowuje niż makaron ten suszony, nie? I gotuje się krótko. Tam trzy cztery minutki to jest już al dente, nie? Więc to jest już duży plus. W naszej restauracji, jak otworzymy restaurację, będzie tylko i wyłącznie świeży makaron, bo to też jest dla nas oszczędność czasu, tak naprawdę. No.